Witajcie, nazywam się Natalia Niemirska i na co dzień pracuję jako kierownik biura obsługi klienta. Natomiast dzisiaj jestem na Krecie, największej greckiej wyspie. W dzisiejszym filmie przedstawię Wam hotele z oferty Rainbow Tours o standardzie 4 i 5 gwiazdek oraz podpowiem, który z nich będzie najlepiej dopasowany do Waszych potrzeb. Hotele te położone są po zachodniej stronie wyspy w okolicy Chanii, jednego z najpiękniejszych miast Krety, poprzecinanego siecią wąskich, klimatycznych uliczek, pełnych lokalnych sklepów i tawern. Zbiegają się one w przepięknym Porcie Weneckim. Zapraszam do obejrzenia naszej bazy hotelowej po tej stronie wyspy. Kiani Beach to doskonałej klasy hotel nastawiony przede wszystkim na rodzinny wypoczynek. Reprezentuje najwyższy, pięciogwiazdkowy standard i został zaprojektowany specjalnie z myślą o dzieciach. Posiada bardzo bogaty program animacyjny i sportowy, a ponadto od połowy czerwca do połowy września funkcjonuje tu Figloklub marki Rainbow Tours, który przez 6 dni w tygodniu organizuje różnorodne animacje dla dzieci i dorosłych, oczywiście w języku polskim. Hotel położony jest na uboczu, w bardzo spokojnej okolicy, około 2,5 km od miejscowości Kalives. Wąska, piaszczysto-żwirowa plaża znajduje się bezpośrednio przy hotelu, a leżaki i parasole są wliczone w cenę. Hotel ten ma formułę all inclusive, która zawiera bardzo szeroki wybór dań i napoi. Pokoje są bardzo przestronne i wygodnie urządzone, dzielone przesuwanymi drzwiami. Posiadają możliwość zakwaterowania 2+2. Hotel Kalives Beach to świetna propozycja dla osób szukających wysokiej klasy hotelu położonego w cichym i malowniczym miejscu. Ma on standard 4 gwiazdek i znajduje się w kameralnej miejscowości Kalives, a tuż obok hotelu płynie niewielka rzeka Xidas, która nadaje temu miejscu wyjątkowego uroku. Ponadto hotel mieści się bezpośrednio przy bardzo ładnej, piaszczysto-żwirowej plaży z bezpłatnymi leżakami. Kalives Beach to bardzo stylowy hotel oferujący bogate i smaczne wyżywienie all inclusive. Pokoje zostały niedawno wyremontowane i posiadają nowoczesny, klimatyczny wystrój. Warto dopłacić do widoku na morze. Hotel ten cieszy się bardzo pozytywnymi opiniami klientów i jest to jeden z naszych hitów sprzedaży.
Hotel Maleme Mare to nowość w ofercie Rainbow Tours. Jest to świetna propozycja dla osób lubiących wypoczynek w cichej, zielonej okolicy. Położony jest w spokojnej miejscowości Maleme, a ładna, kamienista plaża znajduje się tuż obok hotelu. Wystarczy przejść przez niewielką uliczkę. Hotel Maleme Mare ma standard 4 gwiazdek i jest to bardzo ładny, zadbany i proekologiczny obiekt. Pokoje są przestronne, ładnie umeblowane i w 2015 roku przeszły generalny remont. Mają możliwość zakwaterowania 2+2, dlatego nadają się również dla rodzin z dziećmi. Hotel posiada piękny ogród z dużą ilością kwiatów oraz własną hodowlę warzyw. Oferuje bardzo smaczne wyżywienie w formule All Inclusive. Do dyspozycji gości są dwa baseny. Jest to bardzo przyjemny, kameralny hotel, idealny na spokojne wakacje. Hotel Silver Beach to czterogwiazdkowy obiekt szczególnie polecany osobom, które na wakacjach cenią sobie ciszę, spokój oraz przyjazną atmosferę. Położony jest w cichej, zielonej okolicy, około 500 metrów od niewielkiej miejscowości Gerani oraz 2 km od rozrywkowego Platanias. Ładna, piaszczysto-żwirowa plaża znajduje się tuż przy hotelu, a leżaki i parasole są bezpłatne. Hotel ten ma formułę All Inclusive Light, a w opinii naszych klientów jedzenie jest smaczne i różnorodne. Pokoje w Silver Beach są bardzo przestronne i wygodnie urządzone. Każdy z nich posiada aneks kuchenny, a ponadto hotel oferuje apartamenty z możliwością zakwaterowania 2+2. Na sezon 2016 pokoje zostaną całkowicie wyremontowane. Silver Beach to przytulny, kameralny obiekt nie oferujący animacji, więc jest to idealne miejsce na relaks. Zapraszam również do obejrzenia filmu, w którym pokażę Wam, jak wyglądają plaże w poszczególnych kurortach turystycznych na Krecie. Do zobaczenia!